Przede wszystkim dziś najważniejsze były trzy punkty, te trzy punkty udało się wywalczyć.
No tak, zakładaliśmy sobie, żeby, żeby w tym meczu zdobyć trzy punkty. Eee, tak też się stało, z czego się cieszymy. Natomiast bardzo mnie martwi nasza skuteczność, bo, bo uważam, że pierwszą połowę mieliśmy całkowicie pod kontrolą, drużyna z Piły nie stworzyła sobie praktycznie żadnego zagrożenia. My dajemy im prezent, gdzieś gramy górą do bramkarza, nie zrozumiała w ogóle sytuacji, z czego pada bramka, no i, no i to jest futsal, no i później robią się emocje, tak? I mamy wynik jeden jeden, niebezpieczny wynik i, i Piła w drugiej połowie zagrała dużo odważniej i mieli też trochę więcej sytuacji, ale summa summarum mamy trzy punkty, to co chcieliśmy osiągnąć, osiągnęliśmy. No szkoda tylko, że wynik dwa jeden, bo, bo, no bo duża nerwówka przez cały mecz.
Mhm. Powrócił Bartek Banasik, jak oceniasz jego grę?
Yy, tak, powrócił, z czego się też bardzo cieszymy. Yy, jest dla nas duże wzmocnienie, to dzisiaj też było widać, że dawał nam yy, dużo spokoju, szczególnie w grze od tyłu, yy, w grze obronnej też dobrze asekurował, yy, przekazywał krycie. Widać, że te pół roku w Pniewach, gdzie intensywnie trenował pod okiem Łukasza Freitaga, no dało mu bardzo dużo, no i bardzo się cieszymy, no bo, bo mamy klasowego zawodnika.
Za tydzień wyjazd. Jak będzie z tymi wyjazdami w tej rundzie?
No jest to naszą bolączką, nie da się ukryć. E, szukamy recepty na to, żeby, żeby gdzieś te wyjazdy wyglądały dużo lepiej. Eee, też do Sulejówka jedziemy, do, do zespołu, który ma, z tego co się orientuję, halę mniejszą niż ta wymiarowa, która powinna być. Dostali e, tymczasowe pozwolenie na grę na tej hali, więc też na pewno będzie dużo, bardzo ciężki mecz i no zobaczymy, co, co w tym Sulejówku będzie. Jedziemy po trzy punkty.
Derby rządzą się własnymi prawami, to chyba dzisiaj było widać.
No tak, myślę, że dramaturgia do ostatnich sekund w tym meczu. No, mieliśmy też sporo szczęścia, nie ma co ukrywać, ale też mieliśmy swoje okazje i, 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 i dzisiaj ta skuteczność była na, na bardzo słabym poziomie. Stąd tylko dwie bramki strzeliliśmy, no ale to wystarczyło do, do zwycięstwa, bo gdzieś tam koniec końców byliśmy na tyle solidni w obronie, że, że straciliśmy tylko jedną bramkę i, i to pozwoliło nam dzisiaj zgarnąć ważne trzy punkty i dobrze rozpocząć rundę rewanżową.
Słaba skuteczność to jedna rzecz, ale mnóstwo niewymuszonych błędów też popełnialiście.
No tak, no, no tak jak wspomniałeś, te, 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 te mecze się rządzą swoimi prawami i może część zawodników gdzieś tam była zdenerwowana. W drugiej połowie pewnie gdzieś tam już się wkradło zmęczenie i było więcej niedokładnych podań. No ale koniec końców my, my, my gdzieś byliśmy skuteczniejsi i to my zgarniamy trzy punkty.
trzynaście punktów w roli gospodarza, pięć punktów w roli gości. Jak będzie w tej rundzie?
No mam nadzieję, że lepiej, nie ma co ukrywać, że, że z tych wyjazdów tych punktów za dużo nie, nie, nie przywieźliśmy. No ale to, to lepiej czasem mniej powiedzieć, a, a udowodnić na boisku i przywozić konsekwentnie te punkty do Obornik.
Tego rzeczy.
Dzięki.
Jak ocenisz te derby?
No były na styku, mecz kurde był naprawdę wyrównany. Minimalne zwycięstwo zespołu Obornik, gratulacje wielkie, bo kawał dobrego futsalu zagrali oni, jak i my.
Według Ciebie czego zabrakło waszej drużynie, żeby chociaż na jeden punkt wywieźć Obornik?
Myślę, że jeszcze doświadczenia, bo zespół z Obornik jest bardzo ograny w pierwszej lidze, już parę sezonów pograli. Ma pierwszy sezon i brakuje po prostu doświadczenia jeszcze cały czas, nabieramy go z meczu na mecz, coraz idzie nam lepiej i myślę, że w końcu te punkty przyjdą.
Przyjechaliście pewnie z nastawieniem, że chociaż na jeden punkt tutaj zdobędziecie.
Tak, tak, tak. Chcieliśmy właśnie zdobyć chociaż ten jeden punkt. Wiadomo, derby, zawsze kurde emocje związane z takimi meczami. Chcieliśmy ten jeden punkt wyrwać, no ale no cóż, trudno.
Jaki cel sobie na tą rundę rewanżową nastawiliście?
No, walczymy cały czas o utrzymanie, nie ukrywajmy. Mamy dziewięć punktów bodajże i no, musimy w końcu zdobyć te punkty, żeby odskoczyć Sulejówkowi i bodajże Łodzi.